Dobry, dzień dobry. Witam, Tymek. Dobra, może tak będzie ok. Us, witam wszystkich. Poczekajmy jeszcze chwilkę. Dzień dobry. Ja też się cieszę, Adam, że jesteś z nami. O, dziękuję bardzo za lajki. Bardzo mi miło. Dobrze, jeszcze pół minutki i zaczynamy trening. Dzisiaj dojeżdżamy nogi. Jako że na ostatnim treningu ze mną trochę przytyraliśmy ręce, także dzisiaj weźmiemy się za nogi. Mam nadzieję, że wszyscy mają przygotowane jakieś obciążenie. O, skąd tu się bierze tyle kurzu? Wczoraj sprzątałem. No dobra. To nie czekając już na resztę, zaczynamy powolutku. Czekajcie, na razie wezmę telefon tak i zaczynamy klasycznie od krążeń ramion do przodu. Do tyłu. Skręty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W pochyleniu. Raz, patrzymy za ręką. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, krążenia tułowia. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Obszernie. Cztery, pięć i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Bioderka. W drugą stronę. Kolanka do środka i kręcimy kolankami na zewnątrz.
Szeroko nogi, w sensie na szerokość ramion. Przykucnąć sobie, rozpychamy łokciami kolanka. Staramy się usiąść jak najniżej. Wstajemy, rozszerzamy lekko nogi i to samo powtarzamy. Dobrze. Skłon do nóg. Prosto plecy trzymamy. Staramy się dotknąć ziemi. Dobra. Teraz robimy skłon. Odchodzimy. Pompeczka. I wracamy do skłonu. I tak pięć razy. Trzy, cztery, pięć. Ok. Kolejne ćwiczenie. Znowu robimy skłon. I staramy się teraz odejść rękami. O, ja tu nie mam miejsca. Postaram się, może się uda. Odejść rękami jak najdalej. Jak najdalej potrafimy napiąć brzuszek, napiąć pupę. I wracamy. I tak pięć razy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobrze. Co mamy dalej? Następne ćwiczenie. Wykroki do przodu. Po trzy razy na nogę. Naciągnąć się mocno. Bioderka do przodu. Cztery. Pięć. I sześć. Dobra, poczekamy jeszcze na tych, którzy kończą. Ok. I wykroki. O, przykleiło się do mnie. Czekajcie. Odkleimy dywan, żebym miał tu więcej miejsca.
E. Zostań. Dobra. Wykroki. Ręka do ziemi, łokieć przyklejamy. E. Ręka do głowy, łokieć do ziemi. I odginamy się do góry. Trzy razy na jedną nogę. Trzy. I druga noga. Raz. Dwa. Trzy. Dobra. Hmm. Dobra, teraz przechodzimy sobie na jedną nóżkę, rozciągamy się i niziutko na drugą. Zmieniamy nogi. Znowu na pierwszą, niziutko, pupa jak najniżej i na drugą. I teraz już troszeczkę szybciej, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Kolejne ćwiczenie. Stajemy na jednej nodze i robimy przeskok o dziewięćdziesiąt stopni. Staramy się utrzymać stabilną pozycję, nie podskakiwać, tylko zrobić przeskok i zostać na nodze. Nie odrywamy już jej od ziemi, tak? Robimy kółko w prawo, kółko w lewo i zmieniamy nogę. To idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, druga noga. Staramy się, żeby kolano nam nie uciekało do środka, tak? Jest to kontuzjogenne. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Jak zrobione, to robimy wyjścia do siadu płotkarskiego z podporu przodem. Czekajcie, wezmę telefon trochę w ten sposób. Teraz zajmiemy się częścią parterową. Ok. Powinno być lepiej. Podpór przodem. Podnosimy łapkę. Wychodzimy do siadu płotkarskiego. I wracamy w ten sam sposób. dziesięć razy. jeden. Na dwie strony robimy. Dwa. Trzy. Cztery.
Pięć. Bioderko idzie do przodu. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Dobrze. Co mamy dalej? Wyjście. Ok. Kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na plecach, nóżki podwijamy. Podnosimy bioderka i dziesięć razy staramy się jak najbardziej wypchnąć biodra do góry. Raz, dwa, trzy. Ręce mogą leżeć tutaj wzdłuż ciała. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powinniście poczuć pośladki i mięśnie długowe ud. Dobrze? Kolejne ćwiczenie. Mamy pozycję jak do raczka. Nie wiem, czy wszyscy pamiętają. To jest raczek. Dłonie skierowane w stronę nóg. Podnosimy bioderka i to samo. dziesięć razy mocno biodra do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to mamy zrobione. I ostatnie ćwiczenie rozgrzewkowe. Czekajcie. Coś mi tutaj nie tak miało być. O, jak to schować? Trudno. Ostatnie ćwiczenie rozgrzewkowe. Siedzimy sobie, nogi wyprostowane. Przekręcamy nogi do tyłu. Przechodzimy na brzuch i wracamy do siadu, tak? Takie obroty. Raz. Wracamy do siadu. I tak robimy po trzy na stronę. Raz. Dwa. Nogi cały czas w górze. Nie dotykamy ziemi. Trzy. I druga strona. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, mam nadzieję, że zrobione. Pozwólcie, że otworzę okno, bo się tutaj zgrzeje. Ok.
Dobrze, przechodzimy do części siłowej, a część judocką zrobimy na koniec. Mam nadzieję, że mnie słychać. Niestety internet mam średni. Dobrze, pierwszą seryjkę zrobimy sobie powolutku, a potem będziemy przyspieszać. Poczekajcie chwilkę, przepraszam, ale muszę... Jak to wyłączyć? <laughs> Nie mam pojęcia, trudno, muszę sobie radzić. O, mamy to. Zaczynamy od przysiadów z obciążeniem. Ja akurat dzisiaj mam worek z podłożem do Yuki Palm. Mam nadzieję, że niektórzy z Was mają więcej. Może być butelka pięciolitrowa, cokolwiek. Dobra. I zaczynamy pierwszą serię spokojnym tempem. Zaczynamy od piętnastu przysiadów z obciążeniem. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobione. Zasadniczo to jest powtórka tej serii z zeszłego tygodnia, z tym, że dodałem trochę powtórzeń. Kolejne ćwiczenie hollow, to już wszyscy na pewno znają. Przez trzydzieści sekund trzymamy sobie pozycję hollow. Wbijamy bioderka, lędźwia w ziemię, nogi w górze, ręce w górze, brzuszek napięty. Uwaga, zaczynamy. Start. trzydzieści sekund trzymamy. dziesięć poszło. Można sobie stopami poruszać, jak ktoś ma ochotę. dwadzieścia. Jeszcze dziesięć sekund. Mat. Ok, drugie ćwiczenie za nami. Kolejne ćwiczenie. Przeskoki. Ustawiamy sobie nasze obciążenie na ziemi i trzydzieści razy przeskakujemy górą, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, słuchajcie, pomysł z podłożem chyba nie był trafiony, bo już widzę, że mam wszędzie na ziemi, co znaczy, że obciążenie mi ubywa. Ok, kolejne ćwiczenie, piętnaście małpek, tak?
Bioderka do ziemi i wyskok. Raz, dwa, trzy. Ręce idą do góry przy wyskoku. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobione. Kolejne ćwiczenie, deseczka. Przez trzydzieści sekund. Biorę czasomierz. Zmiatam podłoże do palm. I jedziemy. trzydzieści sekund, trzymamy deskę. Pośladki, brzuch napięty. dziesięć poszło. Jeszcze dziesięć. Matę. Ok. trzydzieści sekund za nami. Hmm. Kolejne ćwiczenie, przysiady na jednej nodze. Przechodzimy do pozycji jak do uchimaty. E, zwracamy uwagę na to, żeby palce były obciągnięte, tak? Nie tak, nie zadarte, tylko obciągnięte. Noga idzie wysoko, staram się utrzymać równowagę. Jeśli nie możemy, można się podeprzeć z boku o coś. Ja mam nadzieję, że nie muszę. I robimy po sześć przysiadów na, no na nóżkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I druga noga. Palce ściągnięte. Głowa naturalnie. I jedziemy. Raz, dwa. Kolano na zewnątrz. Trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobione. I ostatnie ćwiczenie. Unoszenia nóg trzydzieści razy. Ręce za głową, brzuszek napięty i unosimy nogi trzydzieści razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia, jeszcze dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Zrobione. Pierwsza seria za nami. Można się napić wody, można do mnie coś miłego napisać. Mamy koło minutki przerwy. Ja się napiję. O, jak zwykle przewracam telefony. Ok. Także chwilka przerwy i zaraz idziemy jeszcze dwie serie, tylko już w mocniejszym tempie. A dziękuję. Wydaje mi się, że fryzjerzy w tych czasach ciężkich nie pracują, także staram się ją utrzymać jakoś w ładzie. Ale z tego co widziałem, i tak nie widać mojej twarzy przez większość transmisji. Dobra. Napoje mam nadzieję, że spożyte.